Będziemy dawać aromat i smak.
Powiedział w Bielsku Darek Kuźniak, laureat programu Top Chef Polska.
Podwędzimy je. Nie będzie alarmu? Moja ulubiona akcja. Który się pytał o kapona?
Szefowie kuchni na ostrzu noża w restauracji Blue. Pojawiło się ich czterech. Na show i warsztaty przybyło ich znacznie więcej.
Też byliśmy zdziwieni, że na pięćdziesiąt osób zapisało się trzydziestu kucharzy. Pozostali ludzie to jest po prostu ekipa, która przychodzi co miesiąc do nas na warsztaty.
Warsztaty to nic innego jak wspólne przygotowywanie potraw z mistrzami. Zatem do dzieła.
Tabasco, sól, jedziemy. Ciachu, ciachu.
Rzuć masło. To się, to się odkleją, wiesz?
W piekarniku przygotowuje się kaczka.
Od zarania dziejów, kiedy ta kaczka się w ogóle urodziła, on już wiedział, że to będzie ta kaczka, którą on nam dzisiaj po prostu pomoże, pozwoli ugotować.
Do kaczki y, podamy jabłka z czosnkiem i z rozmarynem. Mówię wam, petarda to jest.
Czyli eksplozja smaków.
Szefowie kuchni, kucharze, którzy gotują na co dzień, mają te swoje tajniki, tak? Tutaj na żywo przekazujemy.
Jak czegoś nie przypalić, jak nie przysolić, generalnie czegoś nowego się nauczyć.
Potrawy są o tyle ciekawe, że wyglądają na wykwintne. Gdybyśmy je zobaczyli na talerzu, nie wiedząc, jak są przygotowywane, to byłyby wykwintne. Natomiast okazuje się, że wiele takich potraw można z łatwością wykonać w domu i właśnie nasi mistrzowie kuchni pokazują sposoby na wykonanie takich właśnie dań w warunkach domowych.
Thierry Ariel wprowadzał gości w arkana wiedzy o deserach. Oto tajniki kuchni francuskiej.
Delikatne to jest jak z kobietą. To jest jak z kobietą, to jest miłość po prostu pracy, nie? To...
Jeszcze tylko
Sos maliny z różą. Aha, i zobaczymy, co, co mamy tutaj.
podstawowy zwrot przydatny w kuchni francuskiej.
Oui, chef. Oui, chef. Najważniejsze, oui, chef. Wszystko gra.
Czyli kuchnia jest jak muzyka, a oto utwory. Symfonia smaków.
Przepyszna. Rewelacja.
Wracamy do Darka Barańskiego, a tu przygotowujemy sałatki.
Uznawany jako owoc, bardzo fajny, lekki posmak taki anyżu.
Nie starłeś sobie kciuka?
Jeszcze nie. Całe szczęście.
Najważniejsze jest czucie. Ręce oczywiście sterylnie czyste.
Wiesz co? Serwis też jest bardzo istotną rzeczą, wiesz?
Następna potrawa gotowa.
To wszystko. Dopiero się rozkręcamy.
Bardzo orzech laskowy. Troszeczkę.
A to ekipa Mariusza Dziadowicza. Zaskoczeniem są kwiaty.
Tak, są jadalne.
To prosto z naszego ogródka przywiozłyśmy dzisiaj.
Wykorzystywane w kuchni do dekorowania talerzy.
A produkt finalny?
Nasz bukiet sałat z kaczką, kozim serem panierowanym w maku i winegretem z orzecha laskowego.
A te pomidory?
Te pomidory teraz odparowujemy z winem, żeby nabrały szlachetności i lepszego smaku. Mieszamy je z czosnkiem i z masłem i będziemy nakładać na mule now-, małże nowozelandzkie. One będą zapiekane. Będzie to nasza przystawka dzisiejsza, podawana z sałatką z cykorii i selera naciowego.
Dobre, bardzo dobre.
I tak bez końca. Ekipy wymieniały się systematycznie co dwie godziny. Impreza palce lizać.
Nowe smaki odkrywamy, bawimy się kuchnią. Można nauczyć się wielu ciekawych rzeczy.
W przerwie zapytaliśmy Darka, czy oglądał program Top Chef ze swoim udziałem.
No nie, nie było lipy. Myślałem, że będzie gorzej, ale y, dobrze się ruszałem, szybki byłem, wiesz, bania była cały czas, także cały czas się zastanawiałem, co zrobić innego, żeby zaskoczyć. E, dla jury to nie do końca jury to podpasowało, ale kurde, mam taką rzeszę fanów, którzy, wiesz, mówią, że właśnie o to chodziło, no nie, żeby nie, żeby łamać bariery, żeby spróbować coś nowego. No i to jest takie miłe, no. Że nie wygrałem, ale czuję się wygranym.
I tylko...
Szkoda tylko, że nie ma naszego szefa kuchni, który wymyślił całą tą akcję, ale pozdrawiamy go serdecznie, jesteśmy z nim myślami, a on z nami.
Ale spokojnie, dochodzi już do zdrowia i pojawi się na pewno w następnych warsztatach w restauracji Blue.